Udało nam się też wykorzystać twoje zdolności kryptograficzne i językowe. Twoja pamięć była większym wyzwaniem.
Program CIA MK Ultra użył misji Adlera w Wietnamie jako bazy. Musieliśmy stworzyć wam wspólne wspomnienia, relacje, dzięki której mu zaufasz.
Przesłuchania nie przyniosły skutku, ale dzięki badaniom MK Ultra mieliśmy plan B. Wmawiając ci, że jesteś kimś innym, mieliśmy szansę sprawić, że wyjawisz nam wszystko. Dość, żebyśmy tu dziś dotarli, ale to nie koniec. Czeka nas robota. Fraza klucz trzymała cię w ryzach, ale nie pomogła ze wszystkim. Twoje największe tajemnice cały czas były ukryte. Bell, domyślam się, co możesz teraz do nas czuć. Skrzywdziliśmy cię. Musisz mieć świadomość tego, jaka jest stawka. W tej sytuacji nie chodzi o mnie, ani o ciebie. Chodzi o całe miliony niewinnych cywilów. O powstrzymanie jednego skurwiela, który koniec końców nie odpowiada przed nikim poza sobą. Powiedz mi, gdzie jest Perseus?
Gdy zdobędziemy arsenał Greenlight, zdetonujemy go zdalnie z odległego Sołowieckiego. Zdalnie z Sołowieckiego. Sołowieckiego. Sołowieckiego.
Masz szansę określić, kim naprawdę jesteś, Bell. Gdzie jest Perseus?
Z odległego Sołowieckiego. Sołowieckiego.
Duga. Sims, łącz z Waszyngtonem. Reszta niech się zbiera. Ruszamy. To był dobry wybór, Bell. Chodź. Jesteśmy drużyną. Adler. Dobra. Ta. Za godzinę ruszamy.
Nie zawiedziemy prezydenta.
Tak toczno.
5 lat temu siatka NATO wykryła mocny sygnał o nieznanym źródle. Wywołał na całym świecie zakłócenia radiowe.
A także mnóstwo teorii spiskowych.
NATO szybko powiązało sygnał z placówką Sowietów na Ukrainie, kompleksem radarowym Duga.
To system radarów pozahoryzontalnych. Dużo lepszy niż stara technologia przeciwrakietowa. Pochłaniają mnóstwo energii, ale mogą wysłać dowolne sygnały na bardzo dalekie odległości.
Jak kody detonacji każdej atomówki Greenlight w Europie.
Gdzie to dokładnie jest?
Jakieś 100 kilometrów od Kijowa, pomiędzy Prypecią i Czarnobylem. Dokoła tylko kilometry gęstego lasu.
Idealna kryjówka dla Perseusa.
Musimy was zrzucić trochę dalej. Bez zwiadu i ciężkiego wsparcia. Tylko lekki oddział infiltracyjny.
Nie ma problemu. Wskaż tylko cel.
Bell pomaga nam w samą porę. Nie wątpiłem w to.
Adler, ciągle nie widać żadnej aktywności.
Tu też. Nic tu nie ma.
Dobra. Zbierzmy się przy bramie. Nic ci się nie pomyliło, Bell?